Przez 17 dni strajku nauczycieli sytuacja była bardzo dynamiczna. Nie brakowało emocji, ale także wsparcia od uczniów i rodziców.
We wszystkich szkołach ponadgimnazjalnych nie będą przeprowadzane rady klasyfikacyjne. Uczniowie otrzymali oceny końcowe.
Te egzaminy można przesunąć. Przyjęcia do szkół wyższych również się odbędą. Mamy wsparcie uczelni wyższych.
Sytuacja zmieniła się o 180 stopni. Na specjalnej konferencji prasowej Sławomir Broniarz powiedział krótko.
Od 27 kwietnia, od godziny 6 rano, Związek Nauczycielstwa Polskiego zawiesza ogólnopolski strajk. Zawiesza, ale nie kończy.
Jesteśmy zniesmaczeni, niezadowoleni i częściowo zdruzgotani tym, że pan Broniarz, może nie tyle Broniarz, Zarząd Główny Związku Nauczycielstwa Polskiego zdecydował w taki, a nie w inny sposób, aczkolwiek dostosujemy się do tego, gdyż każde nasze działanie, które byłoby od poniedziałku, byłoby nieprawne.
Jeleniogórskie ZNP do kolejnych rozmów podejdzie po weekendzie majowym. Wtedy okaże się, czy strajk zostanie przywrócony, czy też nie.